Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Hype Time Quest. I co, moi drodzy? Działamy sobie dalej. Idziemy do mnicha. Do grubego mnicha. Tam będzie walka. Taki boss jest. Ja go pamiętam. Ej, w ogóle to był ten. Braciszek taki. Gdzie on jest? Nie wiem, gdzieś zniknął. Dobra, próbujemy sobie wejść na górę, ale to będzie problem. Uuu, ale to będzie problem, pan. Powolutku sobie to zrobimy. Sobie powolutku to zrobimy. Będzie walka na górze. Takim jego mościem pewnym. Ja go pamiętam, ja go dobrze pamiętam. To się naciska. <clears throat> Tarczę mi naprawia, tak? Tak. Fajnie. Nie pamiętam, jak się z nim walczyło. Coś kojarzę, tam trzeba było na niego skakać, czy coś. To się zobaczy, zobaczy się, zobaczy. Wszystko się chyba nagrywa, mam nadzieję. Chyba tak. Dobra. Tam na dół w ogóle mogę zejść. Nie wiem, czy zejść tam? Może spróbujemy? Czemu by nie? Chcę zobaczyć, co tam jest. No chyba tam nic nie ma raczej. Jakaś skrzynka może? Nie, nic tam nie widać. Dobra, to wracamy na górę. Idziemy sobie zabić tego bossa. Nie pamiętam, jak on ma. Ci tutaj mnisi nie chcą takich rządów, jakie oni tutaj uskuteczniają. Ci z tego klasztoru. Tego za mnichami będziemy. Za tymi z klasztoru już nie jesteśmy. I za tymi od tego Taskana króla też już nie jesteśmy. Dobra, sprawdźmy to. Jak to się będzie zaraz biło, panie i panowie. Damy radę? Damy radę. Na razie idzie spoko. Chodzę tam. Zobaczymy później. Nie pamiętam tej walki, kurde. Tu jest w ogóle można przejść? Podejść w sumie. Już widzę te kraty, pamiętam to. Ja wiedziałem, że ja się spierdzielę, nie? To nie mogło pójść tak gładko. Tam trzeba trochę bardziej skakać.
No niestety, ta gra tak jest, że trzeba tutaj, kurde, perfekcyjnie wszystko robić. Tutaj gra nie wybacza błędów. Jeszcze to sterowanie jest takie, że ta kamera, kurde, na tych klawiszach to jest ciężka do okiełznania. Dobra, jesteśmy już na górze. Teraz powolutku. Oj, oj, oj. Prawie bym spadł. Dobra, wjeżdżamy, panie i panowie. Pies śpi, a ja będę się bił. Siedzi, grubas tam. Nie wiem, czy go widać stąd. Tam się coś w ogóle świeci. Co to jest? Można zestrzelić, czy co? Dobra, nie zajmujmy się tym, może najpierw zajmijmy się tym. Jest jakiś diament. Aha, bo on później spadnie chyba ten dzwon. Jak on tu dupnie. Idźmy do niego. Proszę, jak się obżera grubas jeden. <laughs> Pamiętam go.
No, no, <laughs> kogoż tutaj mamy? Rycerza, który chce ukraść klejnot królewski. Zabawne. <laughs> Nie rozumiem. Ciągle coś się dzieje z tym klejnotem. <laughs> No cóż, bardzo mi przykro, ale klejnot królewski ma zostać w klasztorze. I nie zmieni tego taki niedołęga jak ty. Zlecisz na dół zdecydowanie szybciej niż się tu wspiąłeś. <laughs>
Zobaczymy. Panie koleżko. O kurde. Czekaj, bo ja nie pamiętam, co on będzie robił. <gasps> Biją dzwony. Nie pamiętam, jak to się go wali na łeb. Co my tu mamy? Mamy tutaj coś? Nic. Tylko on biega i tu się coś robiło. Aha, no ale mnie dupnął, kurde. Nie pamiętam, jak się go... No na pewno tak sobie dam radę. Dzwony biją. Nie wiem, czy ja go mam bić? Nie pamiętam tego.
Coś było z tym dzwonem, ale co to nie pamiętam. Mogę do niego strzelić? Nie, to mi nic nie daje. Nie, w ogóle nie pamiętam, co mam tu zrobić. Ej, gruby. Chodźcie z tego pierdolę. Nie wiem, co się stało. Oj, oj, oj. Ale obrywam strasznie. Nie kojarzę, co ja tu mam zrobić. Chodź, gruby. Ty chyba tu nie wejdziesz. Patrz, uderzyłem go. Oj. Dobra, ale już wiem. Tu jest kurwa prosto go zabić, ej. Za sposobem. Gruby. Mam nadzieję, że on obrywa. Nie wiem, czy ja mu coś robię. Ja muszę go zepchnąć tam na dół. Tak, bo on się cofa do tyłu, a to ja nic tak nie zrobię, kurde. A jak ja mam to zrobić? O, do tyłu. A, ja mam w łeb walić. Dobra, już wiem. Ale, kurde, tutaj... Chciałem go... Obtarł się. No nie, no ja tak nie mogę, bo... No. Nie mam pojęcia, ej. Już mi życie stracę. O, właśnie tak dostaję. Ja teraz w ogóle oberwał chyba. Dostał. No, padnij tam. Kurwa. Nie mogę go tu nastawić jakoś.
O, teraz. Jest, dobra, mam to. Padł grubas jeden, ale prawie życie mi całe zajebał, nie? <laughs> Ja myślałem, że ja go biłem. W ogóle nie pamiętałem, jak go trzeba zabić. Ale mamy klejnot, którego gruby bronił. Także fajnie. I co, gruby? Siedź se tam. Masz, jeszcze cię jebnę. Machaj girami. <laughs> No i dobra. Mamy to. Wracamy do tych sal tam. Może tego pradziszka taka gdzieś spotkamy. Powiemy, że jest wszystko już gra. Mogę się uleczyć? Mogę. Znaczy tylko tą tarczę. Mogę sobie odnowić. A życia pewnie nie. Od razu sobie zapiszę tutaj, żeby później nie przechodzić go drugi raz. Dobra. Wyszliśmy. Zapisik. Pyk, pyk. Tutaj. Dziewiąteczka. Pyk. Dobra. I wracamy. Wezmę sobie mieczyk, bo to chyba było paru tych gamoni. Tak, ja muszę teraz wrócić z powrotem do tam, gdzie żeśmy wchodzili w początku. No pięknie, pięknie. Zrobiliśmy pięknie. Zamknięty znowu jest. W sumie można by się uleczyć, nie? Ile mam? O nie, życie mam całe, czyli mi odwróciło, okej. Spoko. Wychodzimy. I idziemy teraz tam do tego drugiego wejścia, co było na początku. Chyba, tak? Dobrze mówię? A nie, czekaj. Aha, czyli to jest takie przejście po prostu. Oko. Oko, oko. Chyba, dobrze mówię? Tak, bo tutaj powinno być, tamci tu powinni być. A ich tu już nie ma. Kolejny listek. Popatrzymy sobie tutaj w te beczułki. Mamy te strzały. Tego się nie da, ale tak jakby to się dało wejść w ogóle. Ale nieważne.
Aha, i my wchodziliśmy właśnie w te drzwi wtedy. Ja nie poszedłem tutaj, tylko wróciłem tam. Nie wiem, czy ja tu coś mogę? Nie. Dobra, ale gruby rozwalony. Bardzo się cieszę z tego powodu. Jest tam braciszek, tak. Dobra, no to idziemy do niego w takim razie. Powiedzieć mu, że klejnot odzyskany. Idziemy robić porządki dalej.
Rycerzu, jestem szczęśliwy, że ukradłeś klejnot królewski. To symbol potęgi. Prawdopodobnie jest obdarzony nieznanymi mocami.
Uuu. Proszę bardzo.
Jest potężniejszy niż człowiek. Ten, który jest skromny, będzie wiedział, jak go użyć. Może to nie przypadek, że teraz ty go masz?
Jestem skromny, no. Dziękuję ci, braciszku. Braciszku, tak. Dobra, ale nie wiem, gdzie mam teraz iść w sumie. W sumie to nie wiem. Tej. To co, zdobyliśmy ten klejnot. A dalej co? Wrócić do tego czarodzieja? Leżeć. Nie wiem, po co są te kasztany, kurde. No w sumie tutaj po co pójdę? Do kogo tu pójdę? W sumie po mieście popytać. Czy ktoś nie chce przypadkiem klejnotu. <laughs> Albo coś. Dobra, ja siebie tutaj ja się pokręcę, zobaczymy co dalej. I no, nie będę mnie bił przecież. Kręcę się, zobaczę co dalej i zobaczymy się tam, gdzie już coś będzie się działo. Bo nie pamiętam, co tu trzeba zrobić. Okazało się, że w mieście mnie nie za bardzo chcą. Wystawili w ogóle na mną jakieś listy gończe. Pozdobywałem sobie trochę tych uli. Zostało mi jeden tutaj i dwa chyba w mieście.
No już nikogo nie zrobię. No i wracając do czarnoksiężnika, spotkaliśmy smoka. Tabaluga chyba. <laughs> Pogadajmy z nim.
Rycerzu, jesteś uzbrojony, a to czyni cię wrogiem smoków. Ale to, że mnie nie zaatakowałeś, zalicza cię do innej kategorii niż resztę rycerzy. Szanuję to. Jednakże odkąd moi przodkowie pozwolili ukraść sobie nasz słynny napierśnik, nie ufam nikomu. Idź swoją drogą.
Nie daj satysfakcji wrogom. <laughs> Czyli nie chcesz ze mną gadać, tak?
Idź.
Dobra, nie zaatakowałem cię. I chyba nie zamierzam raczej. Gdzie się kurde czai ten jeszcze jeden... Jeszcze jeden ul tutaj, kurde, nie mogę go znaleźć, wychwycić, no. Kurde, wilcy tu są. No chodź. Chodź, to ci czarem pierdolne. Patrz jaki gad. Teraz coś kurwa podskoczył. Jak ja już nie chciałem z tobą walczyć. Dobra. Raczej mi się wydaje, że trzeba wrócić do czarnoksiężnika. No innego wyjścia nie widzę. I powiedzieć mu, że wszystko zebrałem. Może wtedy się coś zmieni. Zapiszmy w razie czego. W razie czego, w razie W. 10. Tu nie ma przypadkiem jakiegoś kurde ulu. Kurde ulu nie ma, no. Kurde ulu nie widać. No i wracamy do tego czarnoksiężnika i zobaczymy, co się będzie działo. <clears throat> Może to trzeba właśnie wrócić. Czy chciałem sobie tylko tutaj pójść? Czy się tutaj coś nie zmieniło? Może jest coś do zestrzelenia? Ul? Mam jakieś drzewko. To jest dalej zamknięte. I wejść tam nie mogę, więc pewnie będzie można wejść jakoś później albo coś. Dobra, idziemy do naszego ziomka. Jak tam się nic nie będzie działo, to już nie wiem.
Nie macie tu uli? Przypadkiem do zestrzelenia? No nie wiem, czy to akurat działa tutaj jeszcze. Nie mam pojęcia. Czy to się zalicza do tamtej lokacji? Pewnie raczej nie. Warto popatrzeć. Dobra, gdzie jesteś, czarnoksiężniku? Z krainy Os. Jest nasz czarnoksiężnik. Kolorowy. Ale tak w ogóle. Ja nie wchodzimy na tą wieżę chyba. Tam w ogóle na dół można zejść. Co my tu mamy? W sumie to nic, nawet nie można tam wejść wyżej. O kurde, spadłem na sam dół. Jakaś biblioteka. Że ja tu nie byłem. Ale nic ciekawego to tu kurde nie widzę. Jakaś beczka tylko stoi. O, o, o. Jakieś księgi. Tu jest. Uuu. Co to za alchemiory jakieś? No i nic to zrobić się nie da. No nic, może pan czarnoksiężnik nam powie, o co chodzi. Także wracajmy do niego. No coś na górę może już szedł. Trzeba sprawdzać każdy kąt. Kurde Maciek. Kojarzę, tu się coś otwierało, jakieś przejścia. Ale gdzie, dokąd i po co? Tu właśnie jakieś tu są przejścia. Ale to może później, nie? Dobra, wracamy do naszego ziomka. Weź to schowaj. No nie, bo byś wypadł, ty. Tam w ogóle jakaś półka jest też, może wejść można. Zobaczymy, co on powie.
O, Hypie, masz klejnot królewski? To wspaniale. W jednej z moich starych ksiąg znalazłem bardzo dziwny sztych. Przedstawia dokładną replikę twojego miecza. To nadzwyczajne. Tylko nie wiem, co to oznacza. Przykro mi.
Ojoj.
Ale wiem za to, że jeśli twój miecz i klejnot królewski są razem, to pozwalają podróżować w czasie.
O, właśnie.
Aby ci się to udało, musisz naładować klejnot królewski energią z nieba.
A potem musisz uderzyć mieczem w tarczę zegara słonecznego. A ja mam taki zegar na dziedzińcu. Tylko wiem, że to wygląda na skomplikowane, ale musisz teraz naładować klejnot królewski energią z nieba.
Nie bardzo. Nie wiem jak.
Tylko nie wiem jak.
Ale ja chyba wiem. Nie wiem, czy nie potrzeba poprosić pana smoka. Tak może być. Tak jak myślicie? Chyba tak. Jak się stąd wychodziło? Tutaj? Tu. No bo jak inaczej, nie? Dobra, idziemy sobie tutaj zapisać i do pana smoka już pójdziemy sobie w kolejnym odcinku. A ja dziękuję wam, że żeście byli, towarzyszyli. Byli, towarzyszyli. I co? I widzimy się w kolejnym w takim razie. Ja sobie tylko tutaj zapiszę. Czy chcę zastąpić tak? Na jedynkę chcę to napisać. Na jedyneczkę. Dobra, i widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadaj na drugą serię z Observer. Siema.